W bezkresnym oceanie kosmosu, pośród miliardów gwiazd i galaktyk, unosi się jedno, fundamentalne pytanie: czy jesteśmy sami? Od zarania dziejów ludzkość spoglądała w gwiazdy, szukając odpowiedzi. W dwudziestym wieku, uzbrojeni w nową technologię, zaczęliśmy nasłuchiwać, czekając na szept z głębi wszechświata. Lata siedemdziesiąte. Era pionierskich poszukiwań inteligencji pozaziemskiej, znanych jako SETI. Wśród wielu instrumentów nasłuchujących kosmosu wyróżniał się jeden radioteleskop Big Ear w Ohio. Jego nietypowa konstrukcja pozwalała na nieustanne przeszukiwanie nieba, niczym gigantyczne ucho przyłożone do wszechświata. Dane spływały strumieniami, analizowane przez oddanych naukowców i wolontariuszy. Jest piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku. Komputery Big Ear rejestrują kolejną porcję danych. Kilka dni później astronom wolontariusz doktor Jerry Ehman przegląda wydruki. Rutynowa praca. Nagle jego uwagę przykuwa niezwykła anomalia. Sekwencja znaków sześć C E Q U J pięć wyróżnia się na tle kosmicznego szumu. Zaskoczony i podekscytowany siłą sygnału, Ehman chwyta za długopis i na marginesie zapisuje jedno słowo, które przejdzie do historii: WOW. Co sprawiło, że ten sygnał był tak wyjątkowy? Po pierwsze, jego niewiarygodna siła, ponad trzydzieści razy większa niż normalny szum tła. Po drugie, był niezwykle wąskopasmowy, co jest typowe dla sztucznych nadajników, a rzadkie dla naturalnych źródeł kosmicznych. Po trzecie, trwał dokładnie siedemdziesiąt dwie sekundy, czas idealnie pasujący do przejścia obiektu przez pole widzenia teleskopu Big Ear. I wreszcie, co najważniejsze, jego częstotliwość była niezwykle bliska naturalnej linii wodoru, tysiąc czterysta dwadzieścia megaherców. To kosmiczna częstotliwość, uznawana przez wielu naukowców SETI za potencjalny, uniwersalny kanał komunikacji między cywilizacjami. Sygnał nadszedł z kierunku gwiazdozbioru Strzelca. Natychmiast podjęto próby ponownego wykrycia sygnału. Ehman i inni astronomowie wielokrotnie kierowali Big Ear i inne potężniejsze radioteleskopy w ten sam rejon nieba. Bezskutecznie. Sygnał WOW nigdy się nie powtórzył. Sprawdzano dziesiątki możliwych wyjaśnień, odbicia od satelitów, ziemskie zakłócenia, nieznane zjawiska naturalne. Żadne nie pasowało idealnie do wszystkich cech sygnału. Późniejsza hipoteza o chmurach wodoru wokół komet również okazała się mało prawdopodobna w kontekście specyfiki WOW. Tajemnica pozostała nierozwiązana.
Mimo upływu lat, WOW pozostaje najsilniejszym kandydatem na sygnał od obcej cywilizacji. Dziś projekty SETI, jak Breakthrough Listen, dysponują technologią o rzędy wielkości potężniejszą niż Big Ear. Przeszukują miliardy kanałów radiowych jednocześnie, analizując petabajty danych. Tu wkraczamy w sferę dobrze poinformowanej spekulacji. Co jeśli WOW był celowym, ale krótkotrwałym sygnałem? Może kosmiczną latarnią morską, która tylko na chwilę omiotła Ziemię swoim promieniem? Albo sygnałem wysłanym przez sondę badawczą, która przeleciała przez nasz system? Wyobraźmy sobie cywilizację zdolną do generowania tak potężnych, skupionych wiązek energii. To wciąż science fiction, ale oparte na realnej możliwości. Gdybyśmy dziś odebrali i potwierdzili sygnał podobny do WOW, konsekwencje byłyby niewyobrażalne. Samo potwierdzenie, że nie jesteśmy sami we wszechświecie, zmieniłoby na zawsze nasze postrzeganie rzeczywistości, naszą filozofię, naukę, być może nawet religię. Rozpoczęłaby się globalna współpraca nad potencjalnym odczytaniem wiadomości, jeśli taka by istniała. Stanęlibyśmy przed największym odkryciem w historii ludzkości. Sygnał WOW z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku pozostaje zagadką. Jednorazowym, potężnym szeptem z kosmosu, który na chwilę zakłócił ciszę. Czy był to technologiczny artefakt obcej cywilizacji? Niezwykle rzadkie zjawisko naturalne, którego jeszcze nie rozumiemy? A może tylko statystyczny przypadek? Nie wiemy. Ale ten siedemdziesiątodwusekundowy impuls przypomina nam o bezmiarze wszechświata i o tym, że największe odkrycia wciąż mogą czekać ukryte w gwiazdach. Poszukiwania trwają, wciąż nasłuchujemy, wciąż